Dzień dobry. Na ulicy Świętego Rocha w Białymstoku jest rzemieślnik i to od wielu już lat, a w tym rzemieślniku wyjątkowy sklepik pani Danuty Szaciłowskiej, która od trzydziestu lat szyje sama kapelusze. O, trzeba pchać, to wejdę pani Danuto do pani. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile ten sklep w Białymstoku już działa?
Ten sklep, bo na Bojarach miałam pierwszy sklepik, to tam chyba siedem lat byłam, a ten, ten, ten trzydzieści parę.
Jak się pani zawód nazywa?
Modniarstwo.
Modniarstwo.
Nakrycia głowy damskie.
No widzimy, kolorowy zawrót głowy u pani.
Bo co roku inna moda.
Mhm.
Co roku. Ale pomału będę likwidować pracownię, póki jeszcze...
O ten pani sklep?
To mój własny.
A dlaczego likwidować?
Dlate, dlatego pomału część forem chcę sprzedać, ze względu na to, że będę tak na pół etatu pracować.
Mhm.
Te pięć godzin, dłu- no.
Przepraszam, nie widziałam, że pan nagrywa.
No.
Nie, proszę nie przepraszać, to bardzo fajnie, że kobiety odwiedzają panie Danuty.
I, i takie. O, teraz bardzo modne sportowa linia. Te kapelusiki.
W ogóle dla każdej kobiety to każda ma inny gust, to inne się podobają kapelusiki.
Tak, tak, tak. To to paryski model, to nowość. Takie będę robić w różnych kolorach. O takie. To jest, ja może nałożę na manekin. To jest, bo piórko można wyjąć. Takie piórko pięćdziesiąt złotych kosztuje.
Dużo kobiet y, u pani kupuje kapelusze?
Trochę, trochę szyldu nie ma, to dużo osób i rok mnie nie było, to dużo osób o, nie wie o tym sklepiku.
Nie wie, tak? Że...
Pan zobaczy, jaki piękny.
Petarda.
No i takie fascynatory właśnie robię.
Pani Danuta, tutaj co mamy?
Różne.
Oto.
Oto to właśnie te formy do rozciągania, to za komuny robił inżynier z Poznania, przywoził. To jest do rozciągania kapeluszy. Do rozciągania, do suszenia. To są formy. To było
Pani zakład to taki z duszą jest, wie pani?
takie z duszą, bo to artysta stolarz robił te mebelki. O, i tu pan zobaczy, z drzewa prawdziwego. I tak szkoda aż się rozstawać.